Dzisiaj podpisanie umowy z gminą Drawsko Pomorskie. Jaka jest dotacja i co zamierzacie w ramach tego realizować?
Tak, w tym roku otrzymaliśmy kwotę trzystu dwóch tysięcy. Jestem w pełni usatysfakcjonowany, zadowolony, szczęśliwy. Myślę, że uda się, myślę, wiem, że uda się zrealizować wszystkie pomysły, które tak naprawdę sobie ustaliliśmy, pisząc tą ofertę. Nie musiałem z niczego rezygnować. Musiałem tylko troszeczkę zawęzić jakby pracę i działanie, ale wyjdzie. Na pewno uda się wszystko, wszystko zrealizować, a to jest najważniejsze, bo tak naprawdę wszystkie te, wszystkie te pomysły, które zostały zawarte w ofercie, mają za zadanie, oprócz tego, że promować naszą gminę, to przede wszystkim pozwolić tym młodym zawodnikom, bo to do nich jest skierowana ta oferta, stale się rozwijać. I to cieszy, że nie będziemy musieli stać w miejscu, nie będziemy musieli szukać, kombinować, tylko możemy dalej robić swoje i rozwijać się i iść coraz wyżej.
Klub Z Gold Team do tej pory. Zmiana nazwa w ciągu roku. Co się stało? O co chodzi z tą nazwą Makao i dalej?
Tak, już tłumaczę. <laughs> Dlaczego, dlaczego zmiana nazwy? Otóż yy, wszystkie Gold Teamy od dwa tysiące dwudziestego roku w nazwie mają mieć ten człon Makako Gold Team. Dlaczego Makako Gold Team? Od naszego głównego mistrza, mistrza Makako, który, który wywodzi się z Brazylii. On przyjechał tu do nas na seminarium. Yy, takie zmiany zostały wprowadzone, no i my lojalnie jako Gold Teamowcy zgadzamy się na to. Ta nazwa Z Gold Team zostaje jakby tutaj, żebyśmy mogli się nią poruszać w swoim kręgu, ale na wszystkich imprezach, zawodach, czy też powoływania do kadry, wszystko będzie już dotyczyć klubu Makako Gold Team z dopiskiem Z.
Poprzednia dotacja, jak się przełożyła na sukcesy sportowe?
Jak się przełożyła? No na pewno trzeba powiedzieć, że mamy trzeci rok z rzędu Nadię Hoffman w kadrze Polski. To raz. A dwa, dzięki tamtej poprzedniej dotacji zrealizowaliśmy dużo więcej niż tak naprawdę jeszcze przewidywaliśmy, że, że uda się zrealizować. Było więcej startów, a więc więcej doświadczenia, więcej treningów, dodatkowych wyjazdów, obozów, szkoleń dla dzieciaków i w tym roku mamy już kolejne dwie, trzy osoby, które są tak naprawdę na tapecie, że tak powiem, yy, Polskiego Związku Jiu-Jitsu i myślę, że jeśli nie osiedli na laurach, a wydaje mi się, że nie osiedli, zasuwają cały czas ciężko, to po cichu powiem, że w tym roku będziemy mogli się pochwalić na pewno nie jednym kadrowiczem, tylko może dwójką albo trójką, jeśli chodzi o, o, o młodszych.
Artur Kamiński, trener, jednocześnie też sportowiec. Twoje osobiste sukcesy i plany na ten rok?
Plan na ten rok. Na pewno dla mnie największym sukcesem dwa tysiące dziewiętnastego było powołanie do kadry Polski. Nie myślałem nawet, że uda się to zrealizować. Z reguły nastawiam się już teraz tylko na swoich zawodników, a tutaj takie powołanie, miło zaskoczony. No i myślę, że wybroniłem się, bo zdobyłem srebrny medal na Mistrzostwach Europy, więc tutaj liczę na kolejne powołanie w dwa tysiące dwudziestym roku. No oczywiście nie przyjdzie samo, więc trzeba zdobyć najpierw odpowiednią ilość punktów, trzeba wystartować na Mistrzostwach Polski, na Pucharze Polski i tam pokazać się jak najlepiej, ale będę nad tym ciężko pracował i mój, mój, mój kierunek w tym roku to po raz drugi dostać nominację i, i dostać klasyfikację do kadry Polski.
Artur Kamiński nie jest tylko zaangażowany w klub sportu walki, to jeszcze klub biegowy. Jak tutaj sytuacja wygląda?
Tak jest. Dokładnie, Z D Run Extreme, yy, już nie na tyle biegowy, co, co organizacyjny, jeśli chodzi o biegi, bo samych yy, zawodników biegających nie mamy zbyt dużo w swoich szeregach, ale yy, co najważniejsze, zrzeszamy yy, i zarażamy tymi biegami innych, takich, którzy niekoniecznie yy, są wyczynowymi biegaczami. Robią to z, yy, z przyjemności, dla czasu, żeby, żeby spędzić jakiś wolny czas z rodziną, ale faktycznie Stowarzyszenie Z D Run, yy, tak jak corocznie, zorganizuje dwa biegi. Yy, Drawski bieg przełajowy i, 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 i na jedenastego listopada bieg niepodległości. Więc tutaj dwie duże imprezy. W tym roku także dostaliśmy świetną dotację, pochwalę się, sto siedemnaście tysięcy złotych i na pewno wykorzystamy to bardzo rzetelnie. A co się przełoży na pewno na te imprezy i zobaczycie, że, że ten level jest już wyżej.
Dwa biegi z rzędu, dwa różne podejścia. Raz nastawiliście się na sportowców, drugi raz bardziej na amatorów. W tym roku bardziej na, na amatorów.
Amatorów. Zdecydowanie idziemy w tą stronę.
Dlaczego?
Poprzednie lata, dlaczego? Poprzednie lata próbowaliśmy. Wiecie dlaczego? Bo jeśli robi się taką, takie zawody, jak zrobiliśmy typowo z tymi nagrodami pieniężnymi, okej, fakt, fakt. Przyjechali Kenijczycy, przyjechali zawodnicy, którzy gdzieś tam startowali nawet na olimpiadach, tak? Bo przecież byli wymieniani to naprawdę świetni zawodnicy, jeśli chodzi o mężczyzn i kobiety, ale czego nam zabrakło i nad czym ubolewamy? Zabrakło lokalnych biegaczy. Dlaczego zabrakło lokalnych biegaczy? Myślę, że nikt nie chciał może nie równać się czy rywalizować, tylko podszedł do tego, że a, ten bieg jest nastawiony na to, że tu przyjeżdżają najlepsi i mają zgarnąć kasę. Nie, chodzi o to, żebyśmy się dobrze bawili, żeby było nas dużo. I poprzedni rok, czyli ten dwa tysiące dziewiętnasty, już było to zrobione całkiem inaczej, nie było nagród pieniężnych, było kilka nagród rzeczowych, ale co najważniejsze, było dużo, dużo więcej osób, więc w tym roku też nie ma nagród pieniężnych, nie będzie gwiazd. Liczymy na gwiazdy, ale nie nastawiamy się na gwiazdy, liczymy się na tych wszystkich lokalnych biegaczy, bo jest tego tutaj mnóstwo.
Kiedy możemy spodziewać się rozpoczęcia rejestracji online do biegu?
Ciężko jest mi powiedzieć, bo tutaj Karolina Szczytyńska że tak powiem, nad tym trzyma pieczę, jeśli chodzi o rejestrację i te wszystkie inne rzeczy. Nie chcę się wypowiadać w jej imieniu, bo może coś źle powiem, ale na pewno bieg będzie też w czerwcu. Tutaj daty nie zmieniamy, przesuniemy się pewnie tydzień później, bo akurat w tym w poprzednim roku kolidowaliśmy terminem razem ze świdwińskim biegiem. Nie chcemy sobie robić pod górkę, mamy współpracować, a nie rywalizować, no nie o to chodzi, żeby sobie przeszkadzać, więc my się przesuwamy dalej, Świdwin ma swoje, swój bieg, później za tydzień wchodzimy my ze swoim biegiem, więc tutaj y, myślę, że na początku maja, pod koniec kwietnia powinna już rejestracja ruszyć, może nawet troszkę szybciej, ale to już y, pytanie do Karoliny.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję.